Zabieram was do miasta. Spontanicznie. Będzie na pewno ciekawie, to możecie jechać ze mną. Nigdy nie wiem, o co tu chodzi na tej drodze. Oni tam stoją, my stoimy, tu jadą. Kto tu ma pierwszeństwo? Dobre wieści. Mogę jechać używając obydwóch oczu. Pamiętacie wczoraj, nie? Co się z moim okiem stało? No właśnie, nie wiem, co to było. Jak wlazłem do chaty, to przestało boleć, przestało szczypać i mogłem robić montaż. Bardzo niepokojąca rzecz to była. Kurde, ten skuter zaraz spadnie z tej przyczepki. Lepiej go wyprzedzimy. O, Honda Turbo! Pięknie. Ogólnie jedziemy se do miasta, szukamy nowego miejsca, żeby zamieszkać. To miejsce, gdzie teraz mieszkam, jest całkiem spoko, ale tam jest strasznie głośno, jest duży ruch samochodowy i powietrze tam jest lipa. Tam się kurz cały czas unosi i w ogóle tam cuchnie jakąś spalenizną na zewnątrz, bo ogólnie mieszkanko jest spoko. Teraz sobie znalazłem 3 potencjalnie nowe miejsca, w których chciałbym zamieszkać. Do pierwszej miejscówki 35 minut, więc na razie robimy cięcie. Badaj to, jak se jadą dziewczyny do miasta. Tu jest to częsty widok, że oni tak właśnie na dziko, na pace z takiego pick-upa. Sprawa wygląda tak, że jest tu taki basen, tu są takie mieszkania, mniej więcej stówa za dzień to kosztuje. Chciałem zobaczyć sobie te mieszkanie, jak one wygląda od środka, zanim złożę rezerwację. Pogadałem z taką panią po właśnie chińsku, angielsku, chwilę z nią pogadałem, no i nie doszliśmy do porozumienia. Pani mówi, że ja muszę najpierw zrobić rezerwację na bookingu, a poza tym nie mogę teraz zobaczyć tego mieszkania wcześniej, bo są zajęte wszystkie pokoje. Więc lipa. Jeśli chodzi o okolice, to na pewno mi się tu bardziej podoba niż na tej aktualnej miejscówie. Myślę, że przetrwałbym tu, bez problemu można by tu przetrwać. Byłoby nawet łatwiej niż na drzewie w Bieszczadach. Ale jeśli chodzi o jakby rodzaj budynku i formę tego mieszkania tu, no to nie podoba mi się, bo to jest taki typowy apartamentowiec, więc jedziemy na drugą miejscówkę, na której już teraz wiem, że nic nie obczaimy, bo już właśnie pisałem na bookingu z tą drugą miejscówką. Tam też jest zajęte, ale pojedziemy w tamto miejsce, żeby zobaczyć, jak tam ta okolica wygląda. Okej, skręcamy w prawo i docieramy.
Okej, jestem w kolejnej okolicy. Bardziej mi się podoba. Bardziej mi się podoba od tego, co mam teraz i od tego, co przed chwilą oglądałem. Jest tu tak cicho, z dala od głównej ulicy, ale mimo wszystko jest to bliżej centrum. Widzę, że tu lokalsi mieszkają i raczej tacy bogatsi lokalsi. Domki jednorodzinne głównie. Podoba mi się tu. Ten mój apartament, który tam został za moimi plecami, on miałby mnie kosztować niecałe 100 zł za jeden dzień. Jest tam 70 metrów, pełne wyposażenie, parking. Całkiem fajnie to wygląda, spokojna okolica. No na razie mnie to przekonuje. No to to jest właśnie ta druga miejscówka, druga okolica. Połażę tu jeszcze w kółko, zobaczymy, co tu jest ciekawego. No i będziemy jechać na trzecią miejscówkę. Trzecia miejscówka, do której za moment pojedziemy, też jest już zarezerwowana i opłacona. Też z możliwością zwrotu, jakbym się rozmyślił. No i napisałem do nich wiadomość, czy mogę obejrzeć mieszkanie, ale jeszcze mi nie odpisali nic. Ta miejscówka, w którą teraz pojedziemy, to ona jest daleko od centrum. Jest tam bliżej gór. Teraz pojedziemy właśnie w kierunku gór. O, a tu jest taki wypas. Normalnie ten Beverly Hills. O, tu miałbym od razu, patrzcie, blisko miałbym po warzywka i owocki. Dobra, jedziemy ta trzecią miejscówkę obczaić. Okej, jesteśmy na tej trzeciej miejscówce. Zagadałem na recepcji. Dostałem klucz, żeby sobie zobaczyć pokój. Jestem na czwartym piętrze, na ostatnim. Słyszycie to? Tam jest jakiś taki zakład przemysłowy, w którym trwają prace. Fest się tam kurzy. Widać taką, może teraz nie, ale przed chwilą było widać taką jakby chmurę, taki nieczysty obłok, a do tego jakieś hałasy. No ale być może okna z mojego pokoju będą na drugą stronę. Zobaczymy. Chociaż właściwie to my nie idziemy do tego pokoju, który jest już zarezerwowany, tylko do innego, który jest jakby bliźniaczym pokojem. Pani powiedziała, że tu na czwartym piętrze jest bardzo gorąco, a w tym moim pokoju, który jest przeznaczony do mnie, to on chyba nie jest taki gorący ten pokój. Wchodzimy. Pokoik z bookingu, najtańszy na razie z tych wszystkich, które widziałem. 80 zł za dobę. Toaleta jest. No i taki to jest właśnie mały pokoik. Widzę, że jest tu zlew, także spoko. Do gotowania nic nie ma, ale to jest taki standard tu w Tajlandii, oni nie gotują. Lodówka trochę brudna, nie jest tu do końca czysto. Na razie jak chodzi o czystość i o te wszystkie miejsca, które odwiedziłem w Tajlandii, to najczyściej jest teraz na mojej aktualnej miejscówce, tam przy tej drodze. No dobra, tu jest takie biurko. Myślę, że bez problemu można by tu montować, bez problemu można by tu spać, trzymać tam wszystkie ubrania w tej szafie. Jest balkon. Zobaczymy, czy można wyjść. Można wyjść, super.
Jest moskitiera, to jest na plus. Wyłazimy. No i jest widok na góry. To jest spoko. Dobrze, że to nie jest na tamtą stronę widok, no bo tamten zakład przemysłowy. No, widoczek całkiem, całkiem spoko na te pasmo. Tu jest w ogóle najwyższa góra w Tajlandii, z tego co wiem. I tu jest takie, wygląda na świeżo postawione osiedle domków jednorodzinnych. Spoko, chyba nie powinno tu żadnych hałasów być. Wygląda na to, że to już jest zbudowane i żadne koparki tu nie będą urzędować. No spoko, spoko. Tam samolot widać, który właśnie z lotniska się podniósł, pewnie go nie widać na tym obiektywie. W tym miejscu to lotnisko nie będzie stanowić problemu. No, chociaż trochę szumi. Dobra, to miejsce jest całkiem okej. O ile mój pokój będzie tak samo fajny jak ten, to byłoby spoko. No taki widoczek co rano na góry. No bajka. Dobra, zamknę to na razie i idziemy po okolicy połazić. O nie, słychać ten samolot i to fest. No, to jest też taki szczegół. <laughs> Lotnisko jest szczegółem, tak, to jest bardzo mały szczegół. To jest rzecz, która mocno dyktuje ceny nieruchomości, tak myślę, bo czasami jest tak, że wydaje się, że jest tani apartament, jest ładny, posprzątany, wszystko pięknie, ale zawsze jest właśnie jakiś haczyk. I często takim haczykiem może być lotnisko i fakt, że właśnie twój nowy apartament jest na linii startu, jak startują samoloty, nie? No to podnosi się i musi dodać gazu. I jak dodaje gazu, no to straszny hałas. I jak komuś zależy na ciszy, no to musi z dala od lotniska być. No nie wiem, no na razie coraz lepiej, że tak powiem. Bardzo fajna jest to okolica. A, jest jeszcze taki minus. <laughs> Dojazd w to miejsce to jest jakiś absurd tu. Trzeba było dwa razy zawracać, jakby wykonywać taki dziwny manewr. I w opiniach na Google'u właśnie dużo ludzi o tym pisało, że lokalizacja tego miejsca jest średnia, bo to jest na takim właśnie zadupiu i ciężko tu dojechać. Chyba jedna droga tylko tu prowadzi. No i co? Na razie jest to miejscówka taka, która jest najbliżej gór. Całkiem spoko to jest. Muszę sobie to jeszcze przemyśleć i poukładać w głowie. Albo to, albo ta jedna, co była wcześniej. Tu na pewno jest dalej do miasta, ale bliżej do gór. No i to jest spoko. Różne argumenty za i przeciw występują. Raczej to nie jest miejsce, w którym mógłbym zapuścić korzenie, a nie ukrywam, że szukam takiego miejsca, w którym mógłbym zostać dłużej niż tydzień. Chciałbym miesiąc w jednym miejscu być. To raczej nie jest takie miejsce, żeby tu przez miesiąc siedzieć, bo to jest taki hotel bardziej, no. W góry pojedziemy na pewno i pomyślimy, czy chcemy w tych górach dłużej posiedzieć, czy może jednak tylko się tam obrócimy na pięcie i popodziwiamy faunę i florę. Bądź co bądź, wracamy do chaty, bo już jestem strasznie głodny. Poza tym na chacie jest jeszcze do zrobienia i trening, i montaż. Także do zobaczenia na chacie albo na trasie. Cięcie. 17:03. My już na aktualnym kwadracie i patrzcie, co się dzieje.
Fruity Sticky Rice a la BNT, czyli mango, banany, tym razem te mniejsze. I te rzeczywiście są bardzo inne od tych z polskiej Biedronki. Truskawki wyśmienite, malutkie, jak poziomki. Bo właściwie truskawka to jest zmutowana poziomka podobno. Pyszne. Ananas pyszny. Czarny ryż też pyszny. I aby on był rzeczywiście taki bardziej sticky, nalejemy tu oliwy z oliwek, żeby się trochę bardziej kleił. Posolimy to delikatnie, żeby to było bardziej izotoniczne. I będziemy to jeść. A następnie dolewamy wody do yerby bez przerwy i będziemy brać się za montaż. Montaż tego ostatniego odcinka, który widzieliście. Wszystko się dzieje tu. Artur już to wstępnie zmontował. Reszta jest w moich rękach. Także jedzonko, montaż, a następnie wyskakujemy tam na taras i robimy trening. Także widzimy się na treningu. No tak. Trening spoko, chociaż nie powiem, komary uprzykrzają izometryczne przytrzymania. Na Krabi było mniej komarów. Tu jest ich więcej. Ale nie widziałem jeszcze żadnych dużych pająków. Natomiast cały ten dzisiejszy trening to tak jak widać moje stały rutynowy zestaw ćwiczeń w planku. Różne na zmianę, przytrzymania po 30 sekund. Na koniec stanie na rękach i będzie szychta.
Pies sąsiadki nie daje żyć tak samo jak komary. Styknie tego trenowania. Ciemno się zrobiło. Widzimy się na kolacji. To jest właśnie ta moja dzisiejsza kolacja. Patrzcie, ile tu jest rodzajów białka, rybka, krewetki, kurczak, ośmiornica, to jest chyba kałamarnica, to nie wiem, ale wygląda jak krewetka, jajeczko, pięknie. A najpiękniejsze jest to, że to nie będzie ani smażone, ani pieczone, tylko gotowane. I my to musimy sami ugotować. To jest taka restauracja, gdzie właśnie wszyscy tak robią. Jest tu też makaron, sałata. No i teraz właśnie będziemy się bawić w małego kucharza. Dobra, jedziemy z tym. Zaczniemy od tego, co prawdopodobnie wymaga najkrótszego czasu gotowania, czyli to wygląda tak dość na mało zbite. Widzę, że pani się nade mną zlitowała i dała mi normalne sztućce, bo oni to normalnie, wiecie, tymi pałeczkami ogarniają. Seafood do gora i ważymy. Nie wiem, jak z tym jajkiem to rozegrać. Na razie to ugotujemy i może ryba. I ryba też wciepniemy. Pyk. Ok. Do tego makaron. Od razu cały. Podpatrzyłem tu właśnie na stole obok, że oni tak samo robią. No i zielsko. Targamy i bez tej łodygi ładujemy. Pyk. Pyk. Widzę, że pani mi tu też sałata przyniosła. Nie wiem, czy mogę ją, czy powinienem to jeść na surowo, ale ugotujemy to. Pyk.
Przykryjemy, damy temu maksymalnie 5 minut, bo to takie delikatne białeczko, nie musi się długo gotować. Właśnie w całym tym tajskim street foodzie brakowało mi najbardziej braku poczucia kontroli nad tym, co mam na talerzu. A tu jest taki właśnie fajny, złoty środek pomiędzy restauracją a pomiędzy gotowaniem samemu w domu. Super sprawa, fajnie, że takie coś jest. Przejeżdżając po prostu zauważyłem, że mają <laughs> gazówki na stole. No i postanowiłem tu zajrzeć. Jestem tu już drugi raz. Zanim to zamówiłem, to powiedziałem tej pani, że jestem sportowcem i potrzebuję coś zdrowego, co ma dużo białka. No i pani mi zaproponowała. 5 minut to już będzie dobre. Czystym widelcem, żeby nie tym samym, który dotykał surowego mięsa. Spróbujemy, czy to jest dobre, ale raczej tak. Rybie dużo nie trzeba. Jest dobre. Ładujemy. Pierwsza porcja specjalną chochlą z dziurami. Ale zanim zaczniemy spożywanie, to ładujemy dalej. Teraz kałamarnica i ośmiornica. Chyba że to jest to samo, nie wiem.
Nie, kałamarnica i ośmiornica to nie to samo. Oba te stworzenia należą do grupy głowonogów, ale mają kilka różnic. Ośmiornice mają 8 ramion i mają bardzo rozwinięte zdolności do kamuflażu. Kałamarnice mają dłuższe, smuklejsze ciała i 10 ramion, 8 krótszych i dwie dłuższe macki do łapania zdobyczy.
Okej. Kolejna porcja zielska. Podkręcamy temperatura. O nie, zgasło. Trzeba wezwać pomoc. O. Thank you. Tu tak samo 5 minut i no musi się zacząć gotować, nie? A my tymczasem możemy próbować. Tak mi to wyszło. Może nie wygląda, ale tu wszystko jest, co powinno być. Tylko że to jest jeszcze cholernie gorące. Rybka. Zajebiste to jest. Gotowana rybka. Wyśmienite. To jest gotowane w takim ala bulionie. Najlepsze jest to, że to kosztuje 13 zł. <laughs> Na serio. Za tyle jedzenia. To jest obfita kolacja z jakichś nie byle jakich składników. W Polsce to by kosztowało może nawet z 200. Na sam koniec został ugotowany kurczak. Już nie ma co gotować, także wyłączymy i kończymy. Chyba znowu mi się udało zjeść całe. Co się najadłem dobrych, gotowanych rzeczy. <laughs> To koniec. Lepiej nie trzeba, ale jakby trzeba było, to tam jest jeszcze grill i można sobie jeszcze z grilla coś dobić. Ja już nie będę nic dobijać. To kosztowało 23 zł. Jednak 23, a nie 13. Mało, jak na taką kolację. Taki, że jest najedzony teraz, że wracam do chaty. No i kończymy ten odcinek. Także kopkun krab za wytrwanie do końca i pozdro.